Lubię bardzo trasy górskie, przyzwyczajony jestem, więc bardzo fajna traska. Momentami bardzo ciężka, no ale o to chodzi, nie może być za łatwo.
Na co dzień się nie widzimy tak często, bo wszyscy są z różnych miejsc, a na zawodach się wszyscy tam spotykamy. Traski też są fajne, no i rywalizacja, no bo po to tu jeździmy, po to, żeby trochę się pościgać.
Dziś po raz drugi w górach. Mocne górskie wyzwanie przed nami. Mam nadzieję, że jesteście gotowi.
Trzy, dwa, jeden, start!
Rusza Bike Atelier M T B Maraton w Jeleśni.
Zaskoczony, ale pozytywnie zaskoczony. Trudności na trasie były, ale to bardziej wynikało z osobistych słabości, wydaje mi się, z przygotowania niż z samej jakości trasy.
Trasa bardzo wymagająca, to znaczy przede wszystkim wymagająca pod kątem zjazdów, bo podjazdy to generalnie trzeba było mieć wytrzymałość, moc, siłę, nie?
Jestem przeszczęśliwa, że mogę do pięknej gminy, do moich dziewięciu skarbów zapraszać z całej Polski i nie tylko. Przyjeżdżajcie, warto, warto skorzystać. Są tu profesjonaliści, którzy no, kochają ten sport, no i my się cieszymy, że, że takich mamy.
Mnóstwo przewyższeń, katastroficzne podjazdy mordercze do podjechania, ale dużo siły kosztowały, dużo technicznych zjazdów, no jak Beskidy Kamieniste trzeba było uważać, żeby nie rozciąć sobie oponki. Czuć, czuć, czuć maraton w nóżkach, na pewno jest duże zmęczenie, ale cieszymy się, że dojechaliśmy cało na metę.
Trasa dzisiaj była typowo górska, ciężkie podjazdy, jeszcze cięższe zjazdy, ale z tego, jak widzę, wszyscy są uśmiechnięci i szczęśliwi. Następnie spotykamy się za dwa tygodnie już w Tarnowskich Górach. Tam będzie dużo lżej, będzie dłużej kilometrowo, ale trasa niestety troszeczkę lżejsza.